Wiesz, że mam pięćdziesiąt tysięcy widzów? Ej. pięćdziesiąt tysięcy. Podziękuj. Nie to. Siemanko, z tej strony Adryan i cóż ja właściwie mogę powiedzieć, wreszcie ta chwila nastała, wreszcie to się stało, wybiło mi pięćdziesiąt tysięcy widzów na kanale. I w tym momencie mogę wam z tego miejsca tylko bardzo, bardzo mocno podziękować. Nie wiem, nie spodziewałem się w życiu, że kiedyś mój kanał dobije pięćdziesiąt tysięcy. Kiedy zakładałem to wszystko, kiedy rozpoczynałem, w życiu nie powiedziałbym, że zajdę, jak dla mnie i tak już dość daleko. I w sumie zdaję sobie sprawę, że teraz dopiero wchodzimy na ten inny poziom. To, to jest coś, coś niesamowitego. pięćdziesiąt tysięcy ludzi, jakby na to nie patrzeć, to jednak jest, to jednak jest dużo i jak sobie pomyślę, że tyle osób postanowiło kliknąć ten magiczny przycisk subskrybuj u mnie na kanale, to naprawdę po prostu jestem mega zadowolony. I nie chcę wam teraz tego zbytnio przedłużać, ale chciałbym jeszcze wam serdecznie podziękować za każdą wiadomość z gratulacjami na fanpage'a do mnie, za każdy post w grupie widzów z gratulacjami. Po prostu bardzo, bardzo wam dziękuję. Jeszcze co do wiadomości na fanpage'u, nie myślcie sobie, że jeżeli ja czasami na nie nie odpisuję, to ja ich nie czytam. Tak więc naprawdę bardzo, ale to bardzo wam dziękuję jeszcze raz za te wszystkie gratulacje, za to całe wsparcie. I naprawdę czuję, że teraz dopiero kanał rusza tak naprawdę do przodu. No i cóż, co tu dużo mówić. To widać, że kanał rusza do przodu, to widać, że, że fajnie się to wszystko rozwija. I to wszystko pamiętajcie, dzięki wam. No i to jest taki jeden z dwóch filmów na pięćdziesiąt tysięcy widzów, można powiedzieć. Nie piszcie mi komentarzy typu i tyle, żadnego specjala, nic więcej, spokojnie, specjal będzie, ja dopiero wróciłem z wakacji, zmontuję sobie go i wam go wrzucę, tak więc na pewno wszystko w swoim czasie, na spokojnie będzie specjalny odcinek, myślę, że do końca tygodnia raczej. No i właśnie z tej okazji, że wybiło te pięćdziesiąt tysięcy widzów razem ze stroną clicksell kropka p l przygotowaliśmy dla was mały konkurs, mały giveaway, jakkolwiek to nazywać, i myślę, że to jest ta część tego filmu, która interesuje was najbardziej. Do wygrania jest nóż łowcy, czy tam nóż myśliwski, Huntsman w każdym bądź razie, leśny D D przetestowany w boju. Warte to jest około pięćdziesiąt pięć euro. Mam nadzieję, że jako taki pierwszy konkurs na moim kanale zrozumiecie to, że to jest po prostu coś właśnie w tej okolicy cenowej, ale myślę, że zawsze to jest to pięćdziesiąt pięć euro do przodu dla któregoś z Was. Tak więc co musicie zrobić? Subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę pod tym filmem i skomentować ten film swoim trade U R L, Steam, Steam Trade U R L i nic więcej. Tak więc powodzenia dla Was wszystkich. Tak jak mówiłem, Huntsman, leśny D D Pad przetestowany w boju, warty ponad pięćdziesiąt euro do zgarnięcia właśnie z tej okazji. Tak więc to był taki odcinek, gdzie po prostu powiedziałem Wam o konkursie, podziękowałem za te pięćdziesiąt tysięcy, no a tak jak mówię, odcinek specjalny jeszcze się pojawi do końca tygodnia. Tak więc cóż ja mogę powiedzieć, wyniki konkursu ogłoszę właśnie w tym odcinku specjalnym na pięćdziesiąt tysięcy, w tym takim, wiecie, już naprawdę specjalnym. No i cóż, dzisiaj to na tyle. Konkursik dla Was. Życzę Wam powodzenia i mam nadzieję, że zwycięzca będzie zadowolony ze swojej wygranej. Tak więc to było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, subskrypcja kanału, łapka w górę pod tym filmem i komentarz ze Steam Trade U R L to trzy warunki wzięcia udziału w tym konkursie. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.